Powiat legionowski jest jednym z niewielu na Mazowszu, gdzie nie ma szpitala powiatowego. W tej chwili pacjenci z okolic Legionowa, jeśli wymagają hospitalizacji, mogą wybierać pomiędzy warszawskim szpitalem Bródnowskim, szpitalem powiatowym w Pułtusku oraz szpitalem w Nowym Dworze Mazowieckim.
Jesteśmy społecznością ponad 100-tysięczną. W okolicach najbliższe szpitale to szpitale warszawskie, które niestety są i przepełnione, i do których dojazd niestety jest bardzo niepokojąco długi i ciężki poprzez korki i ciężkie trasy zablokowane.
Teraz trwają konsultacje społeczne w sprawie budowy szpitala. Samorząd powiatowy nie musi ich przeprowadzać. Nie musi, ale chce.
Myślę, że to jest taka najzwyklejsza w świecie uczciwość wobec naszej społeczności. Poinformowanie, zadanie pytań, sprawdzenie, jakie jest zainteresowanie społeczne, chociaż my doskonale wiemy, no, my lekarze pracujący tutaj na bieżąco z własnych potrzeb wiemy, my wiemy, jakie są potrzeby tutaj, ale również wiemy, jakie są potrzeby naszych pacjentów. W związku z tym my tak naprawdę wiemy, że ten szpital jest oczekiwany przez społeczność powiatu.
Czy pani zdaniem szpital w Legionowie jest potrzebny?
Myślę, że na pewno tak. Przede wszystkim ze względu na to, że dojazd do Warszawy, do szpitala jest czasochłonny. Nawet do Nowego Dworu zajmuje dużo czasu, a w kwestiach życia czasami decydują nawet minuty.
Pewnie, że potrzebny, tyle ludzi chorych jest. Niepotrzebny szpital, już dawno powinien być.
Potrzebny. Chociaż nie mam zdania określonego, ale wydaje mi się, że Legionowo jest na tyle dużym miastem, że szpital powinien być.
A dlaczego pan nie jest pewny?
Bo nie choruję.
Czy zdarzyło się w pana życiu, że musiał pan jechać do Warszawy, ponieważ nie było szpitala w Legionowie pod ręką?
Tak, na Bródno. Teraz do Nowego Dworu jeździłem.
Takiej sytuacji na szczęście jeszcze nie miałam, jednakże podtrzymuję swoje zdanie, że szpital w Legionowie jest na pewno potrzebny.
Dyskusje na temat budowy szpitala w Legionowie i jego uruchomienia trwają od lat.
Jest ogólna niechęć ze strony płatnika, czyli z Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby taki szpital powstał. Do tego były trudności z gruntem. Była taka trochę legendarna, mitologiczna historia o tym, że szpital nie powstał dlatego, że grunt, który był pod szpital w Jabłonnie, przepadł i dlatego nie można było budować. Tak naprawdę to nie jest kwestia gruntu, tak naprawdę to nie jest kwestia nawet pieniędzy na wybudowanie i wyposażenie, tylko dobrego kontraktu i dobrze zarządzanego szpitala.
Wciąż też nie zdecydowano, gdzie placówka mogłaby powstać. Przy Sowińskiego 4, czy może w obiektach po jednostce wojskowej na Piaskach, albo nieco dalej od miasta na terenie gminy Jabłonna.
Jesteśmy po rozmowach, mamy wstępne zainteresowanie kilku inwestorów, to dlaczego nie umożliwić im pobudowania w środku miasta sprawnego, dobrze funkcjonującego, potrzebnego mieszkańcom Legionowa szpitala, który będzie niósł pomoc i leczył.
Szpital mógłby powstać z pieniędzy samorządów albo w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Możliwości jednak jest tutaj więcej.
Kiedy ruszy budowa szpitala i czy w ogóle ruszy, to zależy oczywiście od drogi, którą wybierzemy. Podczas konsultacji pokazujemy różne możliwości. Są możliwości budowy szpitala w oparciu o środki publiczne. Wiemy, że w praktyce tego typu przedsięwzięcia trwały chociażby w Pułtusku czy w Grodzisku Mazowieckim 10, 15, nawet 20 lat. Ale są też metody na to, by zbudować szpital w ciągu kilku, najwyżej kilkunastu miesięcy w oparciu o środki prywatne. Nie wiemy dzisiaj, nie rozstrzygamy dzisiaj, jak będzie ten szpital wyglądał, jakie będą oddziały i kto szpital zbuduje, ostatecznie kto będzie operatorem medycznym, ale myślę, że ta dyskusja w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu tygodni da nam odpowiedź na te pytania. Zapraszamy więc wszystkich do wyrażania swoich opinii, do formułowania wniosków. Z pewnością wszystkie zostaną wzięte pod uwagę.